Siemanko moi drodzy, witam bardzo serdecznie w odcinku z treningu taktycznego, czyli z zadanek szachowych, które będą na Lichessie się odbywały. I cóż, skąd ten pomysł? Pomysł dlatego, że ostatnio gram więcej szachów klasycznych i w ogóle chciałbym, żeby te moje szachy się rozwijały. No a temu służy generalnie raczej dłuższe tempo gry i znajdowanie, no bo w szachach klasycznych często działa coś, co nie działa w szachach, nie wiem, szybkich czy błyskawicznych, czyli trzeba się długo zastanowić, policzyć ileś tam wariantów i myślę, że do tego są lepsze mimo wszystko zadania niż na przykład jakieś tam partie blicowe. Dlatego zobaczmy sobie, co tutaj, co tutaj mamy. Pokażę Wam, jaki to jest mniej więcej poziom. dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt jeden. Tu jest zadanko. Ok. No i teraz tak, zacznijmy sobie od policzenia materiału. Cóż, mamy wieżyczki to porówno, goniec, skoczek to porówno. No w pionkach ja mam pionki cztery, rywal ma pionków pięć, tak? No i hetmany. Więc wszystko wskazuje na to, że muszę właśnie grać bardzo dynamicznie, no bo jak nie, no to po prostu zostanę z pionkiem mniej i będzie kiepsko. Tutaj skoczek stoi bardzo fajnie, może, może grozić jakimiś widłami, to jest pewna słabość pozycji. Jakie ja mam szachy? Ja mam takiego szacha, tylko czy on coś mi daje? Nabicie królem pewnie mógłbym jakiegoś wjazdu wieżą próbować i działać na związanie. No zaraz zobaczymy, tak? Jest, jest to. Yy, <laughs> Czy ja mam jakieś bicia? Ja mam bicia skoczka, ale to jest totalnie głupie bicie. Takie bicie jest też totalnie głupie, ale istnieje. Yy, hmm. Więc zbić to by było chyba na tyle, no i wiadomo bicie tego piona. Yy, ataki. Mogę atakować hetmana, mogę atakować tego piona, tylko że wtedy tu puszczam pole i tracę wieżę, więc to mi się nie opłaca. Mogę atakować tu hetmana, co jest bardzo ciekawe, bo na atak hetmana, hetman jak się ulotni, no to ja mogę zbić tego pionka z szachem, więc to jest na pewno bardzo, bardzo na plus. Bardzo na plus i teraz tak, mogę też grać A trzy i wyganiać jego najzwyczajniej w świecie skoczka, tak? Bo na to nie można iść tu, bo bicie, na to tu też nie można iść, bo bicie, a jeżeli on musi gdzieś odchodzić, no to ja już mogę pewnie tą wieżą na spokojnie sobie wjechać. Yy, Policzmy, czy naj, najpierw to działa, nie? Bo na, na taki ruch oczywiście, oczywiście bicie. No tylko problem jest taki, że on nawet nie musi bić, może odejść. No ale wtedy zyskałem pionka, tak?
Bo tu na bicie, no to już chyba faktycznie mogę zagrać tą wieżą na, na F jeden i jest ok, tak? No ale jest też na przykład taki ruch jak bicie hetmanem. I wtedy ja wjeżdżam sobie wieżą, no hetman gdzieś odchodzi i nie widzę, czemu miałbym mieć jakąś rekompensatę za to, nie? Jest, jest też taki ruch jak hetman C cztery, tak? Z, i wtedy wieża, żeby docisnąć na punkcie F siedem, tak. Ech, także opcji jest sporo. Najbardziej naturalne chyba byłoby A trzy w partii, żeby tego skoczka po prostu gdzieś tam wywalić i wtedy wjechać wieżą, nie? To by było takie dosyć, myślę, intuicyjne, ale na to nawet taki ruch, tak? Ale nie no, bicie, bicie i tutaj hetman, więc tak nie można. Hmm, wieża? Albo tak wieżą właśnie. No tylko co, co na taki ruch można zagrać? Ten hetman musi gdzieś odejść i ja chyba się dobieram do punktu F siedem, no bo co on innego ma grać jak nie, jak nie odejście hetmanem. Może też odejść tak, no ale to wtedy zdobywam hetmana, to chyba jest ok, tak? No wieża F jeden myśl mi się podoba, taki ruch też mi się podoba, ale no w sumie skoczek wróci i nie ma tu jakiegoś... No, no i taki ruch jest, nie? Ale na odejście już wtedy skoczek broni. Więc może to nie jest najlepsze, może lepiej by było od razu wjechać wieżą na F jeden. To jest taki naturalny ruch, żeby docisnąć na pionku, nie? Hmm. Dobra, policzmy sobie. Tak chciałbym mniej więcej pięć osiem minut poświęcać na jedno zadanie, żeby po prostu jakby policzyć, wliczyć się w warianty, ale z drugiej strony też no, mieć tą presję czasu, która byłaby w partii zwykłej, tak? Gdzie nie można liczyć nie wiadomo ile i trzeba, trzeba to wszystko jakoś oszacować, nie? Żeby, żeby po prostu no, wyliczyć to, co trzeba, ale też nie za długo. Zarządzanie czasem jest ogólnie <laughs> dosyć ciężką rzeczą, co mi nie zawsze wychodzi, więc no. A na taki ruch, no to szach, nie? I po prostu na odejście, no ale bić nie może, bo odbije wieża, tak? Więc to też nie jest takie kolorowe. Hmm. No ale dobra, mój pierwszy ruch to jest hetman, yy, znaczy hetman, wieża na F jeden. I hetman musi gdzieś odchodzić i to mi się podoba. Wiecie co, moi drodzy, ja chyba to zagram. Wieża na F jeden, taki najbardziej naturalny ruch. Okej. Logiczny, no i teraz mogę zdobyć pionka. Yy, jest też opcja zawsze takiego ruchu. I wtedy, no, będę groził gdzieś atakami, tylko wtedy jest taki ruch. I taki ruch i wtedy to już chyba może wejść nawet skoczek i ja stracę. Więc to jest troszeczkę problematyczne na wieżę, ale na gońca? Goniec bije, no tutaj nie może odchodzić raczej, no bo takiej z odsłony jakieś. Na to, na to odejście. Hmm.
Okej, może taki ruch też, żeby tu docisnąć, ale... No dobra, najprostsze byłoby po prostu wybicie. No i co, co na odejście królem? Na odejście królem może wtedy taki ruch. I ten hetman ma tutaj bardzo ciasno. On nie ma w sumie za bardzo gdzie odchodzić, żeby jednocześnie bronić skoczka. Tu jest problem. Nabicie, odejście wieża. Wieża D pięć. Hetman musi gdzieś odchodzić, ale nie może odejść tu, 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 tu. Więc na bronienie skoczka jest tylko taki ruch. Więc bicie, odejście, wieża tak. I ja mogę w tej pozycji... A co jak zagram taki ruch? Aha, taki ruch po prostu, no. Co tu się dzieje? Hetman tu. Wow, dosyć ciężkie, dosyć ciężkie to się wylosowało. Mm, dobra, może spróbujmy w takim razie... A jakby od razu zagrać wieżą właśnie? I na odejście... Tu? No to nie, no, nie ma takiego ruchu. No dobra, pierwszoplanowe jest bicie na pewno i na odejście jest, jest liczyłem taki ruch, nie? No i hetman musi praktycznie odchodzić tu. No i jakiś ruch może po prostu taki, tylko tutaj są szachy, nie? I to mi się nie podoba. Mhm. No w partii bym bił. W partii był, bym bił gońcem, ale też może odejście wieżą może być ciekawe. Bo jest atak na hetmana, nie? I ten hetman musi gdzieś odchodzić. Hmm, jak tu by odszedł, to taki ruch. Ale tu może odejść. No i nie widzę konkretu, nie? Na bicie. Bicie, odejście. Bicie, odejście, wieża. Wygląda to dobrze, dobra. Idźmy trybem, że coś się znajdzie. I chodziło mi o to, żeby wieżą wejść, tak? Yy, do akcji, żeby nie było szachów po ostatniej linii na mojego króla, nie? Tak. No i dobra, i to jest prawidłowe. A, no goniec przecież supportuje wejście na pole H pięć, czyli pewnie to jest taki ruch. Bo na, nie ma mata, no bo wieża wybije, a ten hetman nie ma gdzie się odsunąć, żeby jednocześnie bronić. W ogóle ten hetman jest łapany. Tu, no to on nie ma odejść tu, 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 tu.
A chwilę, a jeszcze taki y, ruch mi przyszedł do głowy śmieszny. Jak, ale nie, no tutaj nie ma żadnych wjazdów, bo po prostu bicie tu, tu i na bicie to, to ja dostanę mata? <laughs> Nie no, bez jaj. Taki ruch i taki ruch. To chyba nawet mogę tak zagrać. I na bicie mogę chyba odejść. Dobra, zagram w ten sposób, to wydaje mi się bardzo logiczne. Tak. Ech, także udało się jedno zadanko rozwiązać. Czas tak mniej więcej osiem do dziesięciu, no około ośmiu minut myślę, rozwiązywałem. No bo tak, ja liczyłem jeszcze taki w ogóle śmie-, no bo na to, no właśnie, co na to? Na to odejście królem właśnie, nie? No bo bicia to muszę uważać już, bo na to jest to, to i dostaję mata jeszcze, o, tutaj. <laughs> No, śmiesznego. Albo nieśmiesznego, jakby to było w partii. I jeszcze taki ruch w ogóle myślałem, ale no bo grozi bicie hetmana, ja nie mogę znowu bić hetmanem, bo jest to, to i tutaj, nie? Jakiś taki ruch. Albo tak muszę odchodzić, ale to już jest remis. Więc co na hetmana tutaj trzeba grać? Bicie wieżą. Aha, a co na skoczka? Hetman. I na wieżę. I tak oddaję hetmana, ale zostaje no po prostu z... Okej, to jest po prostu wygrane, tak? Tutaj nawet. Ale fajnie, udało się, udało się... Uuu, udało się to zadanko rozwiązać dobrze. I tym samym, moi drodzy, zobaczcie, jeszcze nigdy mi się nie udało wbić, a jest dwa sześćset jeden w zadankach, więc no, myślę, że spore, yy, spory plusik, no bo zadanka to jest coś, co właśnie jest podobne do szachów klasycznych i, i właśnie tak to wygląda, że po prostu mamy czas, liczymy i finalnie jakaś decyzja musi zapaść. Mm. Dobra, już mamy kolejne zadanko i teraz tak, mam piona mniej. Mm. Pion mniej, ale za to zobaczmy, że mój przeciwnik ma dosyć wyeksponowanego tego króla, co nie jest raczej najlepsze. No ja mam dużo szachów, tak? Mam szach hetmanem, tutaj trzy opcje, hetman jeszcze w ogóle tutaj może wjeżdżać, szach też wieżą. Szach wieżą byłby najbardziej naturalny, no bo ten hetman jest wtedy wolny do ataku, nie? Na coś takiego, odejście szach na przykład. No i tutaj już na jakieś odejścia wieża by wjechała tutaj i po prostu może nawet taki ruch i ten król jest na jakimś dzikim spacerze. Pytanie, czy może tak wchodzić, czy nie może. <laughs> I to jest właśnie dobre pytanie, bo ja nie wiem, na to, na to odpowiedzi nie znam jeszcze.
Pewnie łatwo by było w partii dawać wietrzniaka, nie? No bo szach, odejście, szach, yy, na jakieś odejście, szach, więc wietrzniak jakby tutaj jest, mimo że jest pion mniej, także <clears throat> w partii bym na pewno coś takiego rozważał, gdybym nic nie widział i miał mało czasu, to bym po prostu pewnie wietrzniaka dał. A tutaj szach, na odejście tu, no to już spada pionek. I odejście tutaj, jest szach, to musi być złe. To, to tak nie można w szachy grać. E, sorry, tutaj i tutaj mnie interesuje ruch i taki mnie interesuje ruch, szach. Na przejście tu jest po prostu mat w jeden, więc to tak grać nie można, czyli na to tu. Szacha trzeba, nie sądzę, że zasłona pionem, bo tutaj to się robi bardzo niedobre. Czyli na szacha, odejście szacha, trzeba iść tu. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent trzeba iść tu. No ale wtedy właśnie pytanie, czy... Dobra, liczmy jeszcze raz. Szach. Odejście. Szach. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie można pchać pionem, więc król odchodzi. I wtedy mam taki ruch jak wieża. Ale jest taki ruch nawet ta... Nie, nie mogę. Nie, nie, nie. Szach, odejście, szach. I na to wieża. Tu odchodzi szach. Dobra, to musi być to. Mus, musi iść to, muszę tutaj wjechać wieżą. Yy, I zobaczmy, co to będzie. I tutaj chyba muszę dawać szacha, no bo to musi się wszystko trzymać dynamicznie. <clears throat> Tak też jest. W partii byłby dodawany czas trzydzieści sekund, także można jak najbardziej się zastanowić. A dwa ruchy praktycznie od ręki, więc koło minutki. I teraz tak. Na szacha król ma jedyne odejście. Ja mam takiego szacha. No ale on ma odejście na przykład tu. I wtedy już ja nie mam za bardzo szachów, więc to mi się nie podoba wypuszczanie go stamtąd. W ten sposób szach, odejście. Ale z drugiej strony na szacha odejście ja mam taki ruch jak wieża. No to jest ciężka zagwozdka, czy to hetmanem wjechać, czy wieżą, nie? Bo hetman, odejście, wieża. No jak ten król gdzieś tu pójdzie na spacer, to jest kiepsko. Tylko że jest tak. Hetman, odejście, wieża i pion na przykład. I ja wtedy nie mam szachów. Za bardzo. Znaczy mam taki szach, ale nie wiem, czy tu jest coś więcej. Szach, odejście. Może być taki szach.
Ajajajajajajaj. Nie jest prosto, a trzeba coś decydować. No i cóż. Szach. Odejście. Szach. No to są w sumie dwa odejścia, tak? Na to co coś się znajdzie jeszcze, ale na to tu, tu i tu nie mam praktycznie żadnego szacha. To mi się bardzo nie podoba. To może być bardzo kiepskie, a mi grozi mat po prostu w jeden. Więc może wieża po prostu. Znaczy, nie, chwilę, co ja mówię. Bo wieża tu, tu, właśnie to hetmanem o to mi chodzi. Czyli... Czyli może taki wjazd. Dobra, tak zagram. Dobra, kolejny dodawany czas, więc, więc, więc tak. No i szach się narzuca, tak? Bo jak tu król odchodzi, no to już jest kiepsko, bo hetman wjeżdża, więc tu zasłona. Ale to może nawet yy, taki szach. Król odchodzi, szach tu. Yy, no właśnie, i co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Szach. Mhm. No, te, jakby ten szach chyba zagrać trzeba, bo jak nie, to ja po prostu nie mam tempa. Yy, I totalnie wszystko przegrywam, tak? A, i tutaj nie ma wjazdu wieżą, to jest kluczowe, bo hetman broni, nie? Mhm. Dobra, ja ten ruch zagrać muszę, nie ma innego, właśnie to też jest jedyny dla rywala. Kolejne trzydzieści sekund powiedzmy. Tu król ruszać się nie może. No, tu może być bardzo piękne wtrącenie, bo na szacha tutaj on raczej nie pójdzie, bo tu jakieś szachy, tu mo- może być bardzo ciężko. A na bicie ja mam taki ruch jak szach. Tylko co na zasłonę? To wieża może nawet chyba wjechać. Wydaje mi się, że to może być to, bo na szacha on po prostu odchodzi i ja nie mam nic więcej niż, yy, niż jakiś tam wieczniak tu lub tu. Więc ja muszę zagrać taki ruch. Nie, nie, nie muszę. <laughs> Nie muszę jednak. Kurczę, czyli to jednak był ten szach. No ale czemu to jest niby dobre? No i szach, odchodzę. I teraz to. A czemu taka różnica to jest? Czemu to jest taka różnica? Czemu nie mogłem od razu tu zagrać? Bo jest odejście. No bo na bicie to mi się zgadzało. To właśnie jest szach. Yy, I na to ja mogę nawet tu wejść, nie? I na to to pewnie mogę... No.
I, i na to y, mogę nawet tak, więc to jest ok. Ale nie policzyłem, że nie policzyłem, że tu jest odejście. I ja tutaj mam... Aha, i on wymienia hetmany, wow. A tutaj nie wymienia tych hetmanów. Szach, no bo na to to liczyłem, że musi być źle. No a na to myślałem, że szach. I teraz to działa. A czemu tu nie działa to? A, no tak, bo jest szach wieżą, a nie hetmanem. A na to jak się cofnie, to ja mam taki ruch. I on mi nie da mata, bo jest związany. No, Lichess, Lichess to potrafi jednak. <laughs> Potrafi jednak, kurczę, zaczarować. A to widzicie, a to to samo, co ja zagrałem, czyli to nie działało, dlatego że na odejście jest szach wieżą, zasłona pionem. No bo wiadomo, hetmanem nie można. Tu? No i tu, i to jest remis. Bicie. To. To. Łomatko. <laughs> Nawet nie byłem blisko, żeby tą, tą końcówkę doliczyć. W sensie to, to, ten koniec wariantu. Ale tu mi się udało, trzeba przyznać, że to było dobrze, to było dobrze. Hop, trzy, cztery ruchy, pięć. Nie, to mi się już nie udało. Cztery ruchy chyba. Udało się dobrze, natomiast zabrakło, zabrakło troszeczkę tego do końca. Cóż, zobaczmy może jeszcze, może zobaczmy jeszcze. Teraz znowu dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt zadanko. dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt. Okej. Dobra. I cóż, i tu mamy tak, tu mamy tak. Pionów ja mam pięć, rywal też pionów ma pięć. Ja mam dwie lekkie figury, on ma trzy lekkie figury, wieżę porówno, hetmany, no to ja po prostu mam lekką figurę w plecy. No to jest tylko jedna możliwość. Muszę coś tutaj mieć na taktyce, bo inaczej by to wszystko po prostu spadło. A jeżeli jest zadanie na liczę się, no to ja po prostu muszę jakoś tu wygrywać. Teraz pytanie jak? Yy, tu szach totalnie nie ma sensu, tu szach ma troszkę więcej sensu. Są dwa szachy skoczkiem. Yy, no tak. Tylko że na szacha skoczkiem wymiana, wymiana. No aha, no i grożę takim ruchem. To jest, to jest jakaś groźba, ale odejście królem. Czemu to ma być aż tak dobre? Eee, szach. Szach, szach. No ale to nawet zasłona gońcem, tak? No i co ja w tej pozycji mam? Totalnie nic. Na bicia to nic nie mam. Tu zasłona gońcem. Bicie.
No to bicie i... O, może jakieś widły tutaj. No bo patrzcie, to szach, gdyby się zasłonił, no to może być bicie. I na to, gdybym wykasował tego skoczka, to byłyby widły, ale on może nawet tutaj odejść po prostu. I co ja tu mam? No w sumie nic za bardzo tu nie mam. Więc ten szach mi się nie podoba. Może szach skoczkiem, bo tu by były widły, tak? Albo taki ruch nawet. Żeby na to mieć wtrącenie. A, dobra, a, bo na to by groziły te widły, tak? Tu, tu, tu. I na odejście jest szach. Nie, no właśnie nie ma, nie, no, atak na wieżę, tak? No nie wiem, kurczę, czy to jest aż takie dobre? Tu na pewno mogą być jakieś motywy z tymi widłami, to, to zdecydowanie. Zakładam, że pierwszy ruch musi być szachem, no bo jak nie, to, to wszystko mi spada. Mam atakowanego hetmana. Ten hetman raczej musiałby gdzieś odchodzić. No, tylko gdzie? No tu jest odejście z szachem, z szachem, tak? Ale na to... Czy ja coś tu mam? Bo nic nie widzę. Na to nawet odejście takie. Ja, co ja tu mam? Nic tu nie mam kompletnie. Więc szach, szach hetmanem nie może być dobrą opcją. Yy, szach skoczkiem może jest lepszą. No ale wtedy nabicie. No to chyba muszę bić hetmanem, nie widzę nic innego. No i wisi go... Nie, nie wisi nawet goniec. Wisi tu pion. Czyli szach, bicie tu, wisi pion. A nawet jest taki ruch. I ten goniec mi tu chyba wszystko po prostu... No tak, tu, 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 tu. No i dobranoc. Nie mam żadnych szachów, ataków. I jest lipa totalna, więc chyba skoczka też muszę odrzucić i hetmana. To co zostaje? Wieża. To mi się podoba ten ruch, dlatego że wchodzą w następnym widły, tak? Tu, a nabicie hetmanem, to ja mógłbym nawet pewnie zagrać szacha, wybić i jakoś tam na taktyce to skubać. Tu, nabicie hetmana to się raczej tego nie boję, bo jest szach. Król musi odchodzić gdzieś i ja wtedy mogę nawet wybić. No tak, to się może zgadzać, bo tu i na hetmana jest szach, odejście, bicie i nabicie jest bicie i jednocześnie wisi jeszcze tutaj. To chy- chyba będzie dobre mimo wszystko. Na wieżę, jeżeli on by wybił, no to ja mam nawet szacha i na odejście szacha i wtedy biję hetmana.
Bicie. Bicie skoczka wygląda najbardziej... No, ja nie widzę. Wjazdy skoczkiem chyba po prostu przegrywają najzwyczajniej w świecie. Tu, tu, tu. To nawet takie ruchy to jest po prostu przegrana według mnie. Eee, więc hetmanem też za bardzo nigdzie iść nie mogę. Dobra, no zagrajmy to. Skoczek bije. Znaczy wieża bije skoczka. Niestety, moi drodzy, niestety jest to złe. No dobrze, policzmy dlaczego. No hetman też jest zły. Skoczek? Okej. Kompex twierdzi, że ten wariant wygrywa. Co dla mnie jest, no, nie powiem absurdalne, ale okej. No bo bije, tak? No i goniec, tak? No i co ja tu mam? Szacha mam. Ale to też nie jest to. A, tu mam bicie wieżą. A, i teraz biję. A, i na odejście? Że mam figurę mniej, ale to się jakoś tam trzyma, tak? <laughs> No właśnie, także bądź tu mądry i wygrywaj z Lichessem. Bądź tu mądry i wygraj z Lichessem. Nie jest to takie wcale proste. No wow, ej, no ale to jakieś super trudne było. Ja myślałem, że w ogóle tak. I na bicie, że to się trzyma, bo szach, odejście, bicie i na bicie, bicie. Coś takiego liczyłem. No ale nie, to też zostaje bez figury. <laughs> No, także kurczę, czyli to jednak był wjazd skoczkiem. Skoczek, bicie, hop, hop. I teraz nie doliczyłem tej opcji, że to jest takie dobre. No, także moi drodzy, nie jest łatwo w tych zadankach, bo widzimy, że okej, no tutaj hop, może ja zdobywam jakoś tego gońca, hop. A, no i niby to trzeba bić i wtedy hop. I ja wtedy odbijam, no to tak, to ja rozumiem, że to jest lepsze. No, cały czas to jest tylko w sumie, e, ja mam dużą aktywność, ale to jest tylko pionek więcej. No ale widocznie to e, starcza. No dobra, na dzisiaj w takim razie yy, kończmy. Dajcie mi znać jak coś, czy taki format by w ogóle Was interesował, yy, gdzie ja właśnie liczę jakieś zadanka, próbuję tak jak w klasyku dojść do tego, o co chodzi w danej pozycji. No i później właśnie może jakiś timer ustawię i będziemy, będziemy próbować, yy, będziemy próbować po prostu rozwiązywać zadania, szkolić się i dzięki temu no, podnosić umiejętności szachowe. Dzisiaj jeden do dwóch wygrał Lichess, ale myślę, że tak czy siak nauka gdzieś tam w głowie zostaje. Jak się podobało, poproszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.